Ci, którzy śledzą ten kanał, dobrze wiedzą, że aktualnie posiadam BMW M2, jednak w przeszłości posiadałem kilka innych samochodów. Pierwszym był Fiat Stilo, jednak był to totalnie bezbarwny okres w moim życiu, jeżeli chodzi o samochody. Do tego stopnia, że gdy moi rodzice pojechali na wakacje, sprzedałem samochód, do którego sami się dołożyli bez ich wiedzy, po to, by kupić swój wymarzony samochód, z którym później spędziłem kilka naprawdę fajnych lat. No i można powiedzieć, że dzisiaj historia zatacza koło, ponieważ jedziemy kupić dokładnie taki sam model. Ale zanim pojedziemy, sponsorem dzisiejszego odcinka jest NordVPN, który zapewni wam pełne bezpieczeństwo w sieci. Jeżeli chcielibyście o to zadbać, link macie w opisie. A teraz jedziemy kupić nowy samochód. Pod kocem trzymam. O pro. Jest, stożek mocy, gasik jest. Tam też mi pisał Czarek, że coś się nie przełącza na gaz, nie?
Gaz działa, tylko pika, że bo jest serwis, już przejechane kilometry są.
A działa.
A tak to wszystko lala działa.
A, okej. Okej. Przy każdym zakupie samochodu trzeba wszystkie korki podkręcać. <laughs> Dla zasady, dla zasady.
Jakbyś się znał na tym, nie?
Tak, tak, dokładnie, żeby było widać, że niby się znamy, nie?
To chcesz posłuchać, jak to brzmi, bo to też jest fajne.
O, dawaj, to dawaj. To otwórz jeszcze raz. Otwórz jeszcze raz i odpal, no. Nie no, pali od strzała. A, wspomnienia wracają, kurde! O, strzela. Tak, ja miałem niebieskie podświetlenie zegarów, bo też robiłem sam. Ja w tym aucie wszystko robiłem sam, czajcie? Fajnie, ale wspomnienia wróciły mi w tym momencie, jak wsiadłem do tego samochodu, to jest niewiarygodne.
Wlew na gaz w baku, proszę pana, to jest drewno.
A kur... Pięknie, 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 o to chodzi. Dobra, najważniejsza cena. Sprawa, cena. <laughs>
Zaczniemy od 6000 polskich złotych.
A co powiesz na piąteczkę?
Dobrze.
Spotkamy się w połowie, krakowskim targiem 5,5.
Krakowskim targiem.
To ja mam pytanie.
No.
Czy gaz jest zatankowany do pełna?
Do połowy.
No. <laughs> W gotowie mam 5,5, więc dokładam 5 dyszek bliczkiem i możemy się dogadać. No i to mi się podoba. Proszę Państwa, właśnie stałem się posiadaczem Opla Astry G Berton. Cieszę się. No i stało się. Poczciwy Opelek, który był ze mną, gdy robiłem pierwsze kroki w internetach, znowu wraca do mych rąk. Oczywiście nie jest to dokładnie ten sam model, bo tamten... Opowiem wam trochę później. Ale jedno jest pewne, Opel z dobrych rąk trafia do równie dobrych, więc w sumie nawet się nim nie przejechałem. Zostawię sobie to na deser. O, także Bartek wraca Opelkiem. Ja stwierdziłem, że wrócę sobie dwójką, żeby popatrzeć, jak zajebiście wygląda od tyłu ten samochód. Szczerze, to nawet się nim nie przejechałem. No i co? Tyle. Proszę Państwa, Opelek dojechał na garaż, także widzimy się tutaj jutro. Zrobimy też jazdę testową i zaczniemy pierwsze modyfikacje.
Dobra, mamy już furę, natomiast teraz czas na jakieś zmiany. Dużo w tym aucie jest zmodyfikowane, ale brakuje jednak tej najważniejszej rzeczy, czyli felg. Dlatego w tym momencie przeszukam sobie trochę internet, no i poszukam felg, które mógłbym zakupić do mojego Opelka. Mam w głowie jeden model i dokładnie to są takie felgi. Ja już je kiedyś miałem na moim Oplu 5 lat temu. To są felgi z Opla Astry H GTC, czyli z tej wersji troszeczkę nowszej. Natomiast nie zamykam się tylko na ten model. Przeszukam sobie internet, bo może akurat trafię na coś ciekawszego. I nie mówię tutaj tylko o Polsce, ale też za granicą. No to co? Zaczynamy poszukiwania. No i właśnie w takich sytuacjach NordVPN się przydaje. Dzięki VPN mogę sprawdzić oferty na stronach w innych krajach, na przykład w Czechach czy w Niemczech, gdzie można znaleźć świetne używane felgi. Wystarczy jedno kliknięcie, żeby zmienić lokalizację i odkryć więcej opcji. Sami zobaczcie. Na przykład tutaj. Klikam na Niemcy i po odświeżeniu strony od razu pokazują mi się wszystkie oferty z Niemiec. Natomiast NordVPN to nie tylko zmiana lokalizacji. Zwiększa twoje bezpieczeństwo i prywatność w sieci dosłownie przez kilka kliknięć. Jest to najszybsza sieć VPN na świecie i po jednym kliknięciu wirtualnie możecie przenieść się na przykład z Polski do Stanów Zjednoczonych. VPN chroni cię także, blokując niebezpieczne strony internetowe, systemy śledzące czy reklamy, więc nikt nie przechwyci waszych danych podczas korzystania na przykład z publicznych sieci Wi-Fi, na lotniskach czy w kawiarniach. A bezpieczeństwo podczas zakupów online? NordVPN chroni transakcje bankowe i płatności online przed wyciekiem danych. Gdy natraficie na zainfekowany plik podczas pobierania, NordVPN też to wychwyci. Możecie przeglądać lokalne treści na całym świecie. A, no i polecam sobie użyć kodu KRZYCHU w linku, który znajduje się tutaj w opisie pod tym filmem. Zacząłem szukać w Niemczech, poszukałem też w Czechach, natomiast wychodzi na to, że najlepiej będzie znaleźć je tutaj w Polsce, no ponieważ zawsze musimy doliczyć ten koszt wysyłki. A z racji tego, że felgi do Opla no nie są jakoś turbo drogie, no to przesyłka mogłaby wynieść trochę dużo pieniędzy, dlatego wybieram już sprawdzone rozwiązania i znalazłem odpowiednie felgi, które powinny pasować do tego samochodu, ale dzięki VPN-owi mogłem sobie przeszukać rynek zagraniczny. I to wszystko bezpiecznie, bez zbędnych reklam i naciągania. Dobra, wybrałem felgi, także jadę chyba do gościa i po prostu je kupię, jeżeli wszystko na miejscu będzie dobrze. Pozostaje poszukać jeszcze tylko opon, no i trzeba też zamówić dystanse. A co do opon, za chwilkę czegoś poszukam i mam nadzieję, że coś wybiorę. Znalazłem komplet oponek, napisałem do sprzedawcy, jeżeli się zgodzi wysłać, no to oczywiście zamawiam i będziemy czekać na te opony. Natomiast felgi też już są wybrane, no więc chyba pozostało zamknąć laptopa, wsiąść w samochód i po prostu pojechać je kupić. Mam nadzieję, że wszystko przebiegnie zgodnie z planem. Jeżeli tak, to widzimy się, moi drodzy, w samochodzie.
Właśnie lecę po felgi, udało się znaleźć, dogadać ze sprzedającym. Opony też zamówiłem, ale no, na to trzeba poczekać po prostu, aż przyjdą. Jeszcze was trochę podtrzymam w niepewności, nie powiem wam i nie pokażę, jakie felgi kupiłem, ale Będą fajne. Asterka będzie naprawdę dobrze wyglądać. <laughs> Dobra, no za chwilę, no.
Ale spokojnie, zanim pokażę wam nowe felgi, najpierw muszę pokazać wam nowego Opla. No i jest, Opelek w garażu już czeka. Czekał przez ostatnie kilka dni i zanim pojedziemy się nim przejechać, pierwszy raz, bo jeszcze nim nie jeździłem, jako że posiadałem 3 takie egzemplarze 5 lat temu, no to trochę o nich wiem. Dlatego coś tu wam poopowiadam, a później się nim przejedziemy. Patrząc od przodu, no to oczywiście jedna z najważniejszych rzeczy, które i tak bym zrobił, to jest zderzak z wersji OPC. Mamy grill OPC. Taki grill jest warty z 300, więc już fajnie tutaj naprawdę jest dołożone. Zderzak to jest gdzieś z 800 zł, także też mega fajna modyfikacja. Lampy. Lampy soczewkowe, no wyglądają o wiele lepiej niż te takie zwykłe kiblowe z Astry. No felgi są brzydkie, felgi są totalnie brzydkie, ale spokojnie.
Zaraz wam pokażę. Mamy też naklejki mocy, krążą pogłoski, że każda z nich dodaje no z 5 koni mechanicznych, ale czy tak jest naprawdę?
No, nieważne. Natomiast już widzę, że powłoka lakiernicza tutaj pozostawia naprawdę wiele do życzenia. Teraz pytanie, czy jak ja uruchomię polerkę, to czy nie narobię tu większych szkód <laughs> niż są teraz? No ale no nie wiem, będziemy sprawdzać. Mamy loteczkę, ale widzę, że tu trochę odchodzi, trzeba będzie ją przykleić, pousuwać te wszystkie naklejki, ale mamy przyciemnione szyby. Nie wiem, czy zauważyliście, są przyciemnione szyby. No i są też dokładki Irmschera, one się tak nazywają. Zmieniony układ wydechowy, nie wiem czy cały, na pewno końcowa. I tak chciałem to zrobić, więc fajnie, że to jest. Ale wejdźmy sobie do środka. W środku mamy, no tak, na pewno beżowa skóra. Jest podłokietnik, który tak trochę wątpliwie tutaj działa, no ale jest. Mamy cup holdery, to jest spoko, bo to są w ogóle z Volkswagena Lupo, nie? To się robi samemu ogólnie w tej Astrze, także fajnie, że jest zrobione. Podgrzewane siedzenia, schowek działa, wapniczka, no tak. Tak jak i w mojej, czyli tak na pół gwizdka. To mamy wymienione wskazówki, są niebieskie, standardowo są, kurczę, nie wiem, chyba przeźroczyste z tego co pamiętam. Mamy gaz, zaraz sobie otworzymy pokrywę silnika. Ale zobaczcie, po odpaleniu fury mamy czerwone podświetlenie zegarów. Ono teraz świeci tak trochę punktowo, ale w nocy naprawdę wygląda fajnie. Mamy też zmienione podświetlenie tutaj tego centralnego zegarka. Radio też jest czerwone. No i proszę Państwa, punkt centralny na kierownicy też w kolorze czerwonym. Także wszystko jest zachowane tutaj w miarę tak samo kolorystycznie. Ale dobra, bo mamy tutaj też zmienione nagłośnienie. Zobaczcie, mamy tutaj tweeterki. Tutaj chyba głośniki też są zmienione. No na pewno gra to lepiej niż seria, ale zajrzymy sobie pod maskę, bo ja tam tak tylko spojrzałem, powiedzmy. Natomiast mamy tutaj stożek mocy, który raczej stąd wyleci przed sprzedażą, bo jednak w takich wolnossących samochodach no te stożki to prędzej obniżają <laughs> moc niż podwyższają. Podsumowując,
Poprzedni właściciel kochał go tak jak ja swojego. Ale teraz mam dla was dobrą nowinę. Przyjechały do mnie opony, więc czas pokazać wam nowe felgi.
tak wyglądają felgi. Są to, proszę Państwa, klasyczne 18-calowe Felgi z Opla Astry H GTC, tak zwane gwiazdy. Po prostu dobrze znam temat, stwierdziłem, że właśnie pójdę w tym samym kierunku, wybiorę takie oto felgi. 1700 zł mnie kosztowały, proszę Państwa. Są odmalowane na czarny, taki metalik. Zamówiłem sobie też opony, tych, których szukałem. 205 na 40, mamy tutaj osiemnasteczki, czyli dokładnie taki sam rozmiar, jak miałem też w tym moim Oplu, nie? Więc dzięki temu, że miałem już kiedyś takiego Opla, no to o wiele prościej jest robić wszystkie rzeczy, bo po prostu wiem, że to będzie dobrze pasować. Też z doświadczenia wiem, że potrzebne jest tutaj 20 mm dystansu. Dobra, jadę założyć wszystko na wulkanizację i wrócę do Was z założonymi kołami.
No i co? Felgi z oponami pojechały do wulkanizacji. Musiałem poczekać sobie jeden dzień, aż ziomek tam ogarnie wszystko i tak dalej. No ale w końcu zadzwonił do mnie.
Czyli co? Mówi pan, że można przyjeżdżać, tak? Świetnie, w takim razie do zobaczenia. Moi drodzy, właśnie dostałem telefon, że felgi, które zawiozłem do wulkanizatora, są gotowe, także można jechać je odebrać i założyć je na auto. I jest to dla mnie niesamowicie pozytywna wiadomość, ponieważ no w tym aucie jest już zrobionych dużo modyfikacji, ale brakuje tego najważniejszego. To właśnie są te felgi, które zmieniają całkowicie wygląd tego samochodu. I tak naprawdę dzięki NordVPN, o którym wspominałem Wam wcześniej, mogłem bezpiecznie przeszukać sobie cały internet w poszukiwaniu tych najtańszych i najbardziej właściwych felg do tego samochodu. I pamiętajcie, że macie też 30-dniową gwarancję zwrotu pieniędzy, także możecie sobie wszystko bezpiecznie potestować, a z linkiem, który znajduje się w opisie, możecie, proszę Państwa, zaoszczędzić i dodatkowo zgarnąć 4 miesiące ekstra. Także gorąco polecam, wejdźcie sobie do linku, klikajcie, a ja przebieram ciuszki, lecę odebrać felgi i po drodze trochę też jeszcze pogadamy sobie o tym samochodzie. No i przede wszystkim zrobimy tą pierwszą przejażdżkę, bo ja tym samochodem jeszcze nie jeździłem. Wracał nim Bartek. Dobra, mordeczki, powiem wam tak, pierwsza przejażdżka tym samochodem. Stoi już u mnie chyba z tydzień, ale pierwsza przejażdżka, po prostu. Jedziemy odebrać felgi. Kurde, Opelek. Opelek Boży. Opelek, kochany Boże, Boże. Kupę lat! O, pierdolona przystawka, jebana szmata. Kurwa, będzie odpadać cały czas. Dziękuję, dziękuję, że miałem fanpage'a mojej Asterki, bo tylko dzięki temu po prostu wiem, jakie części mogę zamawiać i po prostu się nie pomylę, <laughs> bo już to przerabiałem. Już kiedyś grałem w tą grę. Posłuchajmy wydechu, bo tu jest wydech zrobiony, jeszcze stożek jest, nie? No tak. Do mocy troszeczkę wyższej jestem przyzwyczajony, ale tak se pyrka, nie? To jest takie autko komfortowe, ekonomiczne, bo z gazem biegi się płynnie zmieniają. No, zbieżność mogłaby być trochę lepiej ustawiona, bo chyba go trochę ściąga na lewo. No, minimalnie, minimalnie go ściąga na lewo.
Ale idzie. <laughs> Jak tu ta muza gra, bo tutaj to nagłośnienie jest zmienione, nie? O, ale gra. Ale gra! Ale pewnie zastanawiacie się, dlaczego tak zachwycam się tym Oplem. No więc słuchajcie. Kiedy pierwszy raz zobaczyłem ten samochód na ulicy, to powiedziałem sobie, że kurde, muszę go mieć. Natomiast no życie jakoś potoczyło się tak, że kupiliśmy Fiata Stilo, rodzice się tam dołożyli, ale cały czas gdzieś ta Bertona była w mojej głowie. No i pewnego razu, kiedy moi rodzice pojechali na wakacje, sprzedałem to Stilo bez ich wiedzy i kupiłem Bertonę, pierwszą, z silnikiem 2.2. Później była 2.0 turbo, czyli taka trochę bardziej mocniejsza wersja. No i zaczęły się modyfikacje tych samochodów. Później kupiłem sobie jeszcze jedną rozwaloną na części i tak zaczęła się cała ta popierdzielona historia mnie i mojej Bertony, nie? No i tak sobie modyfikowałem tą 2.0 turbo, bo ona naprawdę mocy miała wystarczająco. Natomiast no w pewnym momencie tak wprowadziłem dużo tych modyfikacji, że oddałem auto na strojenie. No i na tym strojeniu wybuchł silnik. Korba poszła bokiem, a ja przez kolejne 7 miesięcy nie miałem tak naprawdę żadnego samochodu. No i później pojawiło się BMW M2, czyli historia, którą już znacie. Natomiast przeżyłem z tym Opelkiem naprawdę najlepsze motoryzacyjne chwile mojego życia. Bardzo dużo się na nim nauczyłem. Tak naprawdę wszystko, co potrafię z samochodami, zaczęło się właśnie od tego Opla. No więc musiałem po prostu po tych kilku latach znowu kupić ten sam model. I ogólnie chciałem odkupić ten sam egzemplarz, który miałem kiedyś, 5 lat temu, ale no było to niestety niemożliwe, ponieważ ten konkretny mój egzemplarz po prostu się spalił. Stoi za tym grubsza historia, natomiast no po prostu nie ma już takiego. Ale spokojnie, jest tutaj już dużo rzeczy zmienionych, ale coś da się jeszcze tutaj trochę podziałać. No i właśnie jedną z tych rzeczy będą felgi, które w tym momencie odbieram. Słuchajcie, jeszcze mała wstaweczka odnośnie spalenia tego mojego Opla, bo uważam, że jest to trochę ciekawa historia, więc się z wami nią podzielę. Generalnie, no, jak widzieliście, silnik w moim Oplu wybuchł, więc nie opłacało się go w ogóle naprawiać. Stwierdziłem, że sprzedaję go jako uszkodzony z przeznaczeniem na części. No i przyjechali chłopaki, zabrali sobie na lawecie ten samochód i pojechali do swojego garażu przekładać części z tego mojego Opla do tam swojego. No i cała sytuacja odbywała się w zimie, a w moim Oplu była zainstalowana instalacja gazowa LPG. No więc zaczęli spuszczać ten gaz po prostu z tej butli w tym swoim garażu. To było w zimie, więc mieli odpalony jakiś tam piecyk. No i uwierzcie lub nie, ale po prostu ten upuszczający gaz się podpalił. Ich nie było wtedy w garażu, cały garaż się spalił razem z tym Oplem. No tak jak wspomniałem, już mieli poprzekładane te części, więc chociaż tyle, no ale cały garaż i cała karoseria mojego Opla po prostu poszła z dymem. Dlatego nie da się już go odkupić, no po prostu go już nie ma, a taki był plan. No ale po prostu taka historia, chciałem się z wami nią podzielić i wracamy dalej do filmu.
Wróciłem z nowiutkimi felgami do garażu, no i przystąpiłem oczywiście do ich wymiany, ale jak to zwykle bywa, padło słowo klucz przy odkręcaniu tych aktualnych.
Kurwa, kto to tak do dupcy?
Natomiast o ile te przednie poszły całkiem gładko, to jak możecie się domyślić, no tylnie to już tak niezbyt.
Kto to tak zapierdolił? Rozwaliłem klucz. Ja pierdolę. Druga przeduszka do wyrzucenia. Dwa klucze ucierpiały, ale udało się.
Dobra, trzeba trochę przyspeedrunować. Wymieniłem wszystkie 4 koła, zajrzałem pod spód samochodu, podłączyłem komputer, nic nie wyszło. Umyłem też auto i okazało się, że bezbarwny lakier opuszcza pojazd. Przetestowałem jakość nowych głośników.
Dobrze gra!
No i pościągałem te naklejki mocy. Następnie pomalowałem nawet dekielki, ale okazało się, że nie pasują i Opel w tym momencie prezentuje się tak. Ciekawi podsumowania, ile finalnie polskich złotych wyszła całość? Proszę bardzo.
Czas na małe podsumowanie. Ile tak naprawdę wyszedł cały projekcik? No trudno to nazwać projekcikiem, bo właściwie dużo to rzeczy tutaj już było zrobionych. Ten samochód udało się kupić za 5,5 tysiąca złotych. Felgi, które kosztowały mnie, proszę Państwa, 1700 zł. Musiałem kupić nowe opony, które kosztowały mnie 530 zł. No i do tego dochodzą dystanse za 160 zł. No jak już mamy doliczać tutaj jakieś takie wszystkie koszta, no to jeszcze 15 zł na myjnie wyszło. Za ile uda się sprzedać ten samochód? Mam na to pewien plan. No i co? Do zobaczyska w kolejnym odcineczku. Trzymajcie się gorąco. Cześć!